Cześć, siemanko, witam was w już drugiej mapce na tym kanale. Druga, druga mapa ściągnięta z bardzo fajnej strony. O, info, weźmiemy sobie. Um, yy, o Jezu, troszeczkę nie umiem ang-
This map is a sequel to the original No Mercy Parkour uploaded to Maps for Minecraft P B Torg Unlimited. This map is multiplayer compatible. There is a total of eight levels, each one ranging in difficulty.
Okej, nie, nie wnikam. Ja tutaj. Aha, dobra, to spoko.
Credits, map made by Sherry H X.
No nie rozumiem angielskiego, no.
Credits, special thanks to Norton.
Kurde.
Credits, other platforms to reach out will be at the end of the map.
Spoko. Yy, okej.
Otwierający nawias kwadratowy wykrzyknik zamykający nawias kwadratowy. Follow these rules to avoid any inconveniences and for a smooth playthrough.
Kurczaki.
Rules, no breaking and or adding blocks unless told otherwise.
Wiecie co? To jest start. Lecimy. Level jeden. A tak, bo w ogóle ściągnąłem mapkę parkour i... No i nie wiem, czy, czy komuś w ogóle będzie, będzie chciało się to oglądać, nie? <laughs> Tak w ogóle. <laughs> A, bo, bo to chyba, bo to chyba trzeba double jumpa zrobić. Okej. Ja się tutaj... A może zrobię to bez double jumpa, bo tak jakby... Umiem parkury, ale... Bo... Nie! Ale mam nadzieję, że, że fajnie wam się ogląda, ja i jak oczywiście lamię parkury i tak dalej. Bez komentarza. <laughs> e, o, ale to w ogóle fajne, nie? Fajny, fajny był spawnik, znaczy taki troszeczkę... Taki troszeczkę biedny, no ale fajny. Dobra. O, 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 doskoczyłem. O, o, o! Nie! <laughs> Abym skoczył, nie? Ja. O, dobra. Sorry, widzę, że tak... Dobra, ostatnie. O, dobra, udało mi się. Nawet... Jedyna... Jak jedenasty? Dobra, nieważne. O kurde, trudne trochę. Może być. Okej, okej. To oczywiście mam, mam, mam w ogóle peaceful chyba, nie? Czekajcie, zobaczę sobie, czy mam peaceful. Nie będę było difficulty coś tam, e, że poziom chyba, tak? Czekajcie, ja mam przygotowy pokój. Tak, mam, mam pokojowy, no, no czyli peaceful, no, elegancko, dobra. To nie teraz życia. Elo.
O, dobra, dobra, dobra. Hop. Nie potrzebowałem nawet drabinki. Ja jestem hardcorem. Elo. Nie. I jak to są... Ile tych jest szkiełek? O kurde, ja, ja prawie ich nie widzę, nie? W sensie, ja szkiełek widzowie ogólnie bardzo nie lubię po nich skakać. Drabince? Hmm. Nie wnikam. E, ja bardzo nie lubię szka ska ta, skakać. Mhm. Skakać po szkiełkach. Bo to, bo to może być troszeczkę trudne. Nie, no to, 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 to tak nie, no to tak nie. A mogę sobie ustawić spam? O, oczywiście, że mogę. Znaczy, tam nie było nic, że nie można sobie ustawić spawn pointów, no, no bo ja o tym wiem, że... No, że tam nic nie było. Na sto, na sto procent. To ja sobie może ustawię spawn point na, na nie wiem czym, dobra? Tak, tak jakby chciałbym, chciałbym yy, od razu ten, wiecie, no. Tak, tak jakby, no. No bo to tak, to, no, no to tak nie za bardzo, nie? <laughs> Hopa, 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 hopa. To jest ogólnie ma mapa tylko parkurowa. Dobra, wi widzimy się, jak już będę tam przy, szkie przy szkiełkach. Elo. Dobra, widzowie, już jestem. Musiałem się naprawdę męczyć i sobie ustawię chyba spawn pointa. W sensie spawn pointa. Eee, spawn point. Okej, mamy? Chyba mamy. Dobra, no to od razu testujemy. K i kill. Działa? Działa, no, no i dobrze, działa. Ale patrzcie, to jest napisane, że zginął, ale jak zginął, tego nie wie ni... Czemu ja w ustawienia wchodzę? Czekajcie. Ja muszę mieć te komendy przygotowane, nie? Od, od razu kill. Dlaczego ja na krańcu? Dobra. Eee! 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 Nie! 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 Po co to tu jest? Nie wiem. No, ale... Ej! Dopiero teraz to zauważyłem, że to jest tak fajnie zrobione. Ale nie, no to jest... To jest chamstwo, nie? To jest ewidentne chłam... chamstwo. I sześć minut już odcinka. Ile... To ile ja przechodzę?
Na tym parkurze będę się męczył zbyt długo. Dobra, jak będę musiał użyć game moda, no to... To sorry, ale... Bo męczyłem się z tym długo. Dobra. Zrobię sobie trzy próby, ok? Po prostu trzy próby. Hop, dobra. Hop, dobra. Hop. Dwie próby. Nie give, nie, nie, nie. Um, kill. Cicho tam. Um, dwie próby, tak? To, to, tak. Dwie próby. Spoko. Jedna próba. Ale nie, no, no bo tam, no bo tam nie ma w ogóle sprinta, żeby tam doskoczyć, nie? No chyba, że mam jeszcze jeden pomysł. Mówiłem, że jedna próba to jedna próba, czekajcie. Mi się przerąbało, gdzie ja jestem, ale już jest okej. Pyk. Dobra, nie. Przepraszam widzowie, no ale ja po prostu no, no nie daję rady, no. Nie daję rady. Okej. Okay. S. Sekundka. Nic nie widzieliście, nic nie widzieliście. To wszystko jest legalne. Level. Dobra, no dwunasty to już chyba dobrze. Uuu! Ej, naprawdę ładne, ładne, ładne. Nie, no skakanie po lodzie poro... No porąbało typa, no. O, guziczki. O, hm. Dobrze, że już nie ma drabinek. A w ogóle fajnie to wszystko jest zrobione, fajnie w ogóle komendy bloki i to wszystko, ale... Ale wiecie, no jednak parkury same w sobie nie są aż takie fajne, nie? I? O! Szkiełka! A tam co to jest? Jest powrót, tak? Tak? Nie, no to jest po prostu ten. A, bo ja tu mam powrót ustawiony. Najbardziej chamski poziom. Tamten, no to jest taki okej, no ale lód? Przecież, przecież to, to jest prawie niedozwolone, nie? O, dobra. Ach. Ach.
E? Nie, no nie, no chyba was coś porąbało, że ja... No nie piernicz. Ale szczęście mam. Nie. Chamstwo. Po prostu chamstwo. Tutaj ja sobie nie ustawiam spawn pointa, bo nie chcę być taki chamski. Ale kurde mać, to jest impossible. To jest impossible. Patrzcie, ja to zrobię na jednym susie. Cyk, cyk, pyk, pyk. Ale nie, jak ja bym to zrobił, to łapeczka w górę by, by była po prostu postawiona, nie? I super komentarz, że zrobiłeś to na jednym susie, jesteś mistrzem. Takiego komentarza by na pewno nie było. Mm. Ja to nagrywam o... O no, no, dwudziestej pierwszej, bo tak, wiecie. Bo akurat teraz mi się przypomniały stare czasy z jedną taką mapką, nie? Jak, jak nagrywałem taką jedną mapę, jeszcze tą starą aplikacją do nagrywania Mobizenem. Um, pewnie pamiętacie? Nie no, muszę sobie ustawić spawn. A jakbym... Czekajcie, bo jak zniszczę lód, to wyleje się woda i będę... A, i tak to mi nic nie da, no bo... Ale najgorsze jest, wiecie co? Najgorsze jest to, że tu nie ma w ogóle spawn pointów. Nie, dobra, nie będę tego... Ej, a to jest w ogóle inaczej. No, to dobrze, że ja tamtą drogą nie poszedłem. Nie? Ale no kurde, no... Do zobaczenia za pięć minut, nie? Tak ogólnie. Ja nie wiem, czy ja będę montował ten odcinek w ogóle. Ja, ja nie wiem. Widzowie, ja muszę się skupić, to, także ja nie będę nic gadał, okej? Jak na razie. Hop! No ja pierdzielę, no nie doskoczę, no. Nie doskoczę tam nigdy. Znaczy już raz doskoczyłem, no ale...
Okej. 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 Dobra, nie, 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 nie mogę się odzywać, bo to jest... Nie!
To jest
Chamstwo. Halo, panie, no to jest jakieś chamstwo, no. Impossible! To jest impossible. To kurde. No już trzynaście minut odcinka. Jak, jak mi się skończy nagrywanie wcześniej, no to ja i tak to usunę, bo, bo i tak mi przeznaczono pół godziny na, na nagrywanie na razie. A to mi zajmie ze trzy godziny. A i tak jak mówię, nie wiem, jaką ja będę aplikacją nagrywał live'y, bo ja w ogóle nie wiem, czy będą live'y.
Ja, ja dawno skończyłam.
Spróbuję coś jutro zrobić o siedemnastej z tymi live'ami.
Coś żebym zjadła.
No, no w sumie zobaczę, czy tą aplikacją da się jakieś takie fajne, śmieszne live'iki robić. A wiecie, dlaczego sprawdzę? Dlatego, że... Dlatego, że... Um, ja to mogę przejść na live'ie. A i w ogóle napiszcie, czy chcecie, żeby, żeby mi, żebym ja te etapy przechodził na live'ie. Mm, bo możecie zawsze pisać, nie?
Tego takiego prawilnego. Bo
Mm.
nie, to tylko tego wilucha zielonego.
Um, jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie, w którym momencie wyłączyliście ten film.
Kary też idę pomyć.
Dobra. To mam nadzieję, że jest ostatni poziom, gdzie muszę użyć game moda, no bo... Ale nie no, serio widzowie, no... Nie umiem parkurów, nie, nie, nie jestem dobry w te parkury, no. Sami widzicie. O, falafel, ja nie widzę tych prawie szkiełek. Dobra, to będzie łatwe. Coś tak czuję. Że to będzie... Widzowie, to będzie tak łatwe. To będzie, widzowie, tak łatwe. No...
Help just walk on some parts. Trust me.
Co? Ja mam się potem wspinać, nie? O ja pierdzielę. Widzowie, no to... Nie, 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 nie. Nie, no ja się nie... Ja się nie zgadzam. Chwilę, gdzie ja jestem? A, przerwało mi się. Dobra.
Ja chyba
Widzowie, ja się na to nie godzę, no bo to jest...
Cheater! Cheater! Czekajcie. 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 Czekajcie.
Jak ten twój glukometr mam tu w torebce.
O, jestem cheaterem! O! A po prostu jestem jakiś ten. No, śmieszne. Najgorzej.
Ten, ten, ten cukier zacząć mierzyć.
O, doskoczyłem. Dobra. Oczywiście pozdrawiam wszystkich yy, widzów. Nie, bo wszyscy wiemy, żeby mnie to długo za zajęło, prawda? Także ja będę się wracał na start tak. No bo innej opcji nie widzę. Yy, jak wracania się na start. No bo w sumie wiecie, nie, nie, nie chcę, nie, nie chcę aż tak oszukiwać, bo... No bo po co, nie? Dobra. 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 Możecie napisać, co dzisiaj jedliście na śniadanie. Ty chamie! Czemu żeś tak to zrobił? No ja jestem jakiś po prostu porąbany. To jest niemożliwe, widzowie. No to jest naprawdę niemożliwe jakieś. Dobra. Pyk. Przepraszam. Nic nie widzieliście, okej? Okay? Zaraz pewnie ciśniecie bekę ze mnie, że tak to przechodzę, no ale... No wiecie, dobra. Przeszedłem. Widzieliście tu jakąś szybkę? No bo ja nie. Wiecie, wiecie, że ja tak nie za bardzo. Ja tak nie za bardzo. Tak nie za bardzo widziałem tą szybkę, nie? Tak ogólnie. Gdzie teraz? No, sto... A tam jesteś za tymi pajęczynkami. Nie. No najgorsze jest to, że się wpada w pajęczyny, prawda widzowie?